Pomyślałam sobie, żyję, dziękuję i poprosiłam pielęgniarkę, żeby podała mi telefon i napisałam SMS-a do męża, że żyję. O swojej chorobie dowiedziałam się przypadkowo, zupełnie się tego nie spodziewając, ponieważ zgłosiłam się do dermatologa ze znamieniem barwnikowym, który skierował mnie do chirurga. I podczas zabiegu chirurg roześmiał się i powiedział: słuchaj, albo pijesz dużo alkoholu, albo jesteś chora i masz chorą wątrobę. Roześmiałam się oczywiście i po zabiegu, jak wracałam do domu, nie dawało mi to spokoju. Zrobiłam badania i rzeczywiście okazało się, że mam podwyższone parametry, wskaźniki wątrobowe i wówczas postanowiłam za jakiś czas je powtórzyć, poczekać jeszcze, nie panikować oczywiście. Troszkę mnie to zdziwiło, bo prowadziłam higieniczny tryb życia, dobrze się odżywiałam, nie byłam otyłą osobą, nie nadużywałam alkoholu, więc wyniki, które powtórzyłam, okazały się też nieprawidłowe. I od tej pory zaczęła się moja jakby przygoda ze szpitalami, z lekarzami, którzy kolejno kierowali mnie na poszczególne badania. Kiedy już wykluczono wszelkie inne schorzenia, skierowano mnie na badania przeciwciał i tak stwierdzono u mnie autoimmunologiczne zapalenie wątroby. Nie było to dla mnie nowe, ponieważ już w trakcie diagnostyki przypuszczałam, że nie będzie to żadne zapalenie na tle wirusowym. Dużo też czytałam o tym, czego mogę się spodziewać. Lekarze powoli mnie do tego przygotowywali, jaka będzie ostateczna diagnoza. Jak już skierowali moje wyniki badań na badanie przeciwciał, spodziewałam się, że może to być taka przyczyna tego właśnie, tych złych wyników. Natomiast nie panikowałam, ponieważ dość dobrze się czułam wtedy. Ja nie czułam się źle, ja nie czułam tego dyskomfortu, że jestem osobą chorą. I lekarze też mnie uspokajali, że będę przyjmowała leki i że można z tym żyć, że normalnie, jak normalna, zdrowa wówczas dziewczyna będę funkcjonować. Że z niczego nie będę musiała rezygnować. Oczywiście ja nie piłam alkoholu, bo bałam się też o to, jak ta wątroba będzie funkcjonować. I tak też się stało, wyniki przeciwciał się potwierdziły i byłam bardzo, bardzo spokojna. Natomiast to, co mi najbardziej przeszkadzało, to jak lekarze uprzedzali, jakie mogą być skutki uboczne leków. To wiadomo, każda młoda dziewczyna boi się takich skutków. Ale pogodziłam się z tym i wiedziałam, że te leki będą mi towarzyszyły do końca mojego życia.
Najbardziej jako młodej dziewczynie przeszkadzało mi to, że będę przyjmować leki sterydowe, od których się tyję. Że będę mieć bardzo duży apetyt i mogę przytyć nawet do 80 kg. Płakałam przez 2 dni, a później mi przeszło, bo oczywiście odżywiałam się racjonalnie, uprawiałam sport, cały czas byłam w ruchu i tak naprawdę nie zauważyłam tego. Więc to jakoś nie wpłynęło na jakość mojego życia i naprawdę to można z tym żyć, można się z tym pogodzić. Jak się uważa, to jest to do przeżycia. Tak naprawdę przez całe leczenie źle tolerowałam leki. Były oczywiście zmiany tych leków sterydowych, nie tolerowałam dużych dawek leków immunosupresyjnych i cały czas moje wyniki się pogarszały, że nigdy choroba nie przeszła w stan remisji, czyli tak zwanego wyciszenia. I wiedziałam, że coś jest nie tak, że coś dzieje się jeszcze w moim organizmie, na co nie pomagają te leki, które ja przyjmuję. I zaczęłam szukać i szperać w literaturze fachowej, do której miałam dostęp i analizowałam swoje wyniki bardzo skrupulatnie, od czego się zaczęło, jakie są wyniki i moje przypuszczenia, jakie mam objawy dodatkowe, które się pojawiają z czasem. I zgłosiłam się do innych lekarzy, do szpitala MSWiA i tam poinformowałam ich o moim przypuszczeniu. Lekarze rozszerzyli diagnostykę obrazową, wykonali rezonans magnetyczny i okazało się, że to jest to, co ja jakby, o czym ja myślałam, że jest to pierwotne stwardniające zapalenie przewodów żółciowych. Poinformowano mnie również, że to leczenie, które jest prowadzone od tego czasu na tą chorobę, jest nieskuteczne. Więc trzeba odstawić te wszystkie leki i przygotować się do jedynego leczenia, które pozostało, do przeszczepienia wątroby. Z jednej strony czułam strach, ale z drugiej strony jakby przez tą wiedzę, bo ta wiedza i to przygotowanie latami dało mi ten spokój i nie przeżyłam takiego szoku, może jak ktoś dowiaduje się z dnia na dzień. Natomiast najbardziej to, co odczułam, to strach o bliskich. Jak ja im to powiem? Przecież to ja się przygotowałam do tego, a oni nie są przygotowani.
No ale stwierdziłyśmy z lekarką, że zrobimy to wspólnie. I tak też się stało. Ona przekazała tą informację, ja byłam spokojna, byłam zadowolona, rodzina jeszcze mnie nie widziała, bo to działo się w szpitalu, więc przyjęli to, ale wiedziałam, że jest panika w domu, że jest strach. Natomiast ja musiałam wtedy pokazać tą siłę, że to wszystko się uda, że tyle osób jakby zdrowieje. Wiele lekarzy też zapewniało, że będę dużo lepiej się czuła niż dotychczas. I rzeczywiście tak też się stało. I ja martwiłam się o nich na tyle, że oni nie wiedzieli tak naprawdę do końca, z czym wiązała się ta choroba. Wiedzieli, że choruję, natomiast nie spodziewali się, że to już jest w takim stadium, że ta wątroba już jest praktycznie niewydolna. I też nie dopuszczali do siebie tej myśli, bo szczerze powiedziawszy, ja też tej myśli do siebie nie dopuszczałam. Jak zostałam poinformowana o tym, że będzie potrzebna w niedługim czasie transplantacja wątroby, to ja też myślałam, że na to się na pewno długo czeka. Przecież to nie jest tak, że to tak jak my sobie wyznaczymy datę, że jest długa kolejka, że przecież ja się dobrze jeszcze czuję, więc po co? Za wcześnie to też niedobrze. Więc jeszcze może pożyję trochę. Natomiast no, już po odstawieniu leków choroba postępowała znacznie szybciej niż przez te 20 lat, bo to już praktycznie było zmiany widać każdego dnia. I bałam się też o swoją rodzinę, że oni będą widzieli te zmiany, tak? Bo oni to widzieli. Oni widzieli, jak ja cierpię, jak chcę pokazać im, że jeszcze daję radę, że robię to tak naprawdę dla nich, że no, to było trudne też patrzeć na ich przerażenie i jeszcze mierzyć się z tymi dolegliwościami, które już zaczęły się pojawiać i to bardzo szybko, praktycznie z dnia na dzień widziałam różnicę i wiedziałam już w szpitalu nawet, że jak już kierowano mnie na jakieś badanie, że to już będzie się pojawiało, że te objawy niewydolności wątroby będą takie już drastyczne, że będą potrzebne zabiegi jakby podtrzymujące mnie przy życiu, tak? Dopóki nie doczekam do tego przeszczepu. To można powiedzieć, że jak trafiłam do szpitala klinicznego Dzieciątka Jezus, no to 2 lata czekałam na przeszczepienie wątroby, a trafiłam na listę oczekujących 6 miesięcy wcześniej. Także pierwszy telefon dostałam w styczniu tego roku.
I tak naprawdę bardzo się ucieszyłam, natomiast chyba nie byłam jeszcze na to przygotowana. Chyba się nie spodziewałam tego. Czułam ogromny strach, przerażenie i nawet jak koordynator ze mną rozmawiał, to czuł, że jest we mnie jakaś blokada. Ale stwierdziłam, że trzeba to jakby przetrwać i wszystko będzie dobrze. Ale jak już z mężem wychodziliśmy z domu, otrzymaliśmy telefon, że jednak jest przeszczep odwołany. I tak naprawdę ten okres, który zaczął się następnego dnia, był najgorszy w całym moim życiu, bo zdałam sobie też sprawę, że to nie będzie tak prosto, że to nie jest tak, że pojawi się dawca następnego dnia, za tydzień, za 2 miesiące, a choroba cały czas postępowała. Czułam się bardzo źle już i tak naprawdę czekałam z utęsknieniem na ten kolejny telefon. Odliczałam tak naprawdę dni do tego telefonu. Jak zadzwonił kolejny w marcu tego roku, ucieszyłam się bardzo i poczułam taki spokój, taki błogi spokój, który pozwolił mi na spokojnie spakować wszystko to, co jest potrzebne i pojechać na operację. I rzeczywiście tak było. Nie czułam stresu, wiedziałam, że wszystko będzie dobrze, że się uda, że jestem w dobrych rękach, że znam tych ludzi, wiem, że są dobrymi specjalistami, nawet bardzo dobrymi. I tak się też stało. I nie miałam żadnych wątpliwości, że coś się nie powiedzie. Mimo że wiedziałam, z czym się wiąże taka operacja, że jest to bardzo niebezpieczny zabieg, że wszystko może się wydarzyć, ale ja tej myśli do siebie nie dopuszczałam. Ja wiedziałam, że jestem w dobrych rękach. Ja z tymi ludźmi spotykałam się dość często, którzy mi o tym opowiadali, którzy mnie informowali, co będzie się działo, co może się wydarzyć, że poczuję się lepiej. Mnie interesowało tylko to, że jest to moja jedyna szansa na przeżycie i na wyzdrowienie, na to, że będę normalnie funkcjonować, że będę normalnie pracować, że będę mogła uprawiać sport, którego już nie mogłam uprawiać ze swoją wątrobą, która nie dawała mi tej siły, tego zdrowia. Ja nie jeździłam już na rowerze 2 lata, nie jeździłam na nartach. To było dla mnie już za dużo. Wstanie z łóżka było problemem, funkcjonowanie w pracy też było problematyczne. Zasypiałam wszędzie, gdzie tylko się dało.
To było bardzo męczące, a teraz jestem pełna energii. Cieszę się z każdego dnia, cieszę się, że się budzę, że jest następny dzień, w przeciwieństwie do tego, jak wcześniej, ojej, jest następny dzień, jak ja dam radę? A dzisiaj wstaję, jest super, codziennie świeci słońce od tego momentu, bo tak się też stało, że operacja była w marcu i praktycznie od wyjścia ze szpitala cieszę się latem. Dalekosiężnych planów nie mam, bo to choroba mnie tego nauczyła. Cieszę się każdym dniem z dnia na dzień. Planuję, oczywiście, że planuję. Chciałabym pewne rzeczy zrobić i wykonać, ale tak naprawdę to chcę pracować, chcę być aktywna, chcę się cieszyć i chcę opowiadać osobom, które jeszcze o tym nie wiedzą i nie wierzą, że to może się udać i że to jest realne, bo takie osoby spotykam. Chcę być takim świadectwem, że jest to możliwe, że można dostać drugie życie i zupełnie inaczej patrzeć na świat.